Witaj, piękna duszo, na kanale Przepisu na Szczęście. Ja mam na imię Dominika i jestem tu przede wszystkim po to, aby wspierać Cię w Twoim rozwoju. Dzisiaj nagrałam dla Ciebie zestaw afirmacji, które możesz powtarzać za mną w myślach lub na głos. Polecam odtwarzać je sobie każdego ranka lub wieczorem tuż przed zaśnięciem. Przyjmij proszę z tego nagrania tylko to, co poczujesz sercem. A jeśli masz ochotę podzielić się swoimi odczuciami i wrażeniami po odsłuchaniu, to zapraszam Cię serdecznie do komentowania i pozostawienia po sobie śladu. Zatem weź sobie głęboki wdech i zaczynamy. Jestem wystarczająca, dokładnie taka, jaka jestem. Moja energia przyciąga do mojego życia fantastyczne okazje, cudownych ludzi i wspaniałe możliwości. W pełni i całkowicie akceptuję i kocham siebie. Jestem dla siebie ważna i okazuję to sobie w każdej sytuacji. Traktuję się z łagodnością, delikatnością, pozwalając sobie na życie w autentyczności i w zgodzie ze sobą. Tworzę i komunikuję się z poziomu miłości. Potrafię zadbać o siebie każdego dnia. Wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze. Moje życie jest spełnieniem moich najskrytszych marzeń. Buduję wspaniałe, wspierające i pełne szacunku relacje. Odnajduję spokój, równowagę i harmonię w każdym momencie mojego życia. Wspieram siebie i ufam sobie w każdej sytuacji.